Z Ewangelii według świętego Łukasza. Elżbiecie nadszedł czas porodu. Urodziła syna. Jej sąsiedzi i krewni dowiedzieli się, że Pan na niej okazał wielkość swojego miłosierdzia i cieszyli się z nią. Ósmego dnia przyszli obrzezać dziecko i nazywali je imieniem jego ojca Zachariasza. Na to jego matka powiedziała: nie, ono otrzyma imię Jan. Odpowiedzieli jej: w twojej rodzinie nikt nie nosi takiego imienia. Gestami zapytali jego ojca, jakie imię ma ono według niego nosić. On poprosił tabliczkę i napisał na niej: jego imieniem jest Jan. Wszyscy się zdziwili. Wtedy z miejsca jego usta i język otwarły się i mówił, wielbiąc Boga. Wszystkich ich sąsiadów strach przeniknął. W całej górzystej krainie judejskiej mówiło się o, tych, o wszystkich tych rzeczach. Wszyscy wzięli sobie to, do serca to, co usłyszeli i pytali, kimże to dziecko będzie. Rzeczywiście ręka Pana była nad nim. To dziecię rosło i nabierało mocy duchowej. Potem przebywało na pustkowiu aż do dni swojego ukazania się przed Izraelem. Dziś obchodzimy uroczystość narodzenia świętego Jana Chrzciciela. Oczywiście ta data nie jest przypadkowa. Pamiętamy, że w momencie zwiastowania Maryja usłyszała, że Elżbieta jest już w szóstym miesiącu. Elżbieta, czyli mama Jana Chrzciciela, jest już w szóstym miesiącu ciąży, więc yy, yy, wnioskujemy, że narodzenie Jana Chrzciciela dokonało się trzy miesiące po zwiastowaniu. No a ponieważ narodzenie Pana Jezusa ustaliliśmy na datę dwudziestego czwartego, dwudziestego piątego grudnia, zwiastowanie dwudziestego piątego marca, no więc trzy miesiące po dwudziestego piątego marca to jest właśnie ten dzisiejszy dzień.
Ale to taki drobny szczegół. Chodzi o to, że ta data nie jest taka zupełnie przypadkowa, że ona jest powiązana właśnie z uroczystością zwiastowania i też narodzenia Pana Jezusa. No bo wiadomo, że te wydarzenia były w niedługim odstępie czasowym w rzeczywistości faktycznie. Ale to na marginesie. Natomiast to jest okazja dziś, żebyśmy urodziny czyjeś, nie? W tym przypadku Jana Chrzciciela, są okazją do tego, byśmy się po, po, pochylili nad, nad tym, kim jest ten ktoś. No, w tym przypadku Jan Chrzciciel. Kim on jest? Słyszeliśmy też, kimże będzie to dziecię. Nie? Takie pytanie sobie ludzie zadawali. Słysząc, jakie były okoliczności też narodzin Jana Chrzciciela, dowiadując się, że Elżbieta już była w podeszłym wieku, teoretycznie nie powinna już mieć dzieci, a jednak poczęła i urodziła Jana Chrzciciela. Więc w związku z tym wszystkim ludzie pytali się, kim będzie to dziecię. I kim ono było? Jan Chrzciciel był, jak wiemy, takim prekursorem Pana Jezusa. Był tym, który go przygotowywał, przygotowywał jego przyjście, zapowiadał. I, i już w samym narodzeniu, w okolicznościach jego narodzenia jest wiele takich elementów, które pokazują Jana Chrzciciela jako tego, który zapowiada Chrystusa. Mam tu na myśli to, że Jan Chrzciciel nie miał otrzymać imienia swojego ojca. To pewnie jak wszyscy wiemy, w Izraelu był taki zwyczaj, że synowie, zwłaszcza pierworo, konkretnie pierworodni synowie, otrzymywali imię po swoim ojcu. I teraz, dlaczego? Dlaczego Jan nie mógł otrzymać, nie, imienia swojego ojca? Tym bardziej, że to był pierworodny syn, narodzony w takich cudownych okolicznościach. Więc dlaczego? Otóż właśnie dlatego, że on, Jan Chrzciciel, miał być tym, który zapowiada Chrystusa, czyli zapowiada coś zupełnie nowego. Nowe imię, nie imię po ojcu, czyli że Jan Chrzciciel nie ma być przedłużeniem swojego ojca, jakby, nie? Przedłużeniem tego, co było, tylko ma być kimś już nowym. Tym bardziej, że kimś tym zupełnie nowym, już takim nowym, można powiedzieć, z wielkiej litery, będzie sam Chrystus, którego Jan Chrzciciel zapowiada.
I dlatego, dlatego on otrzymuje imię Jan. Tak z tego co wiem, to nie jest znane znaczenie tego imienia. Tak jak zwykle wszystkie imiona używane w Izraelu mają jakieś swoje takie znaczenie, pochodzą od jakichś tam słów. Tak jak na przykład imię Jezus, wiemy, oznacza Bóg zbawia. Tak, tak akurat Jan to jest takie imię, które no właśnie nie wiadomo, co oznacza, od jakiego słowa pochodzi. Nie? Nie wiem, może są jakieś teorie inne. Ja znam taką teorię, ktoś z biblistów właśnie mówił mi, że, że nie jest, słyszałem od jakiegoś biblisty, że to nie, nie, nie znamy, nie wiemy po prostu, jakie jest znaczenie tego imienia. Czyli właśnie takie coś zupełnie nowego, takie coś świeże. O, tu mi tak pasuje takie słowo, że Jan Chrzciciel był od początku kimś takim świeżym, no, takim dobrym tego słowa znaczeniu. Tak jak powiew wiatru po, po nie wiem, po jakimś, po jakiejś, nie wiem, mgle, czy, czy no w każdym razie po tym, jak nastąpiło jakieś zatrucie właśnie <laughs> powietrza może, nie? Czy brakowało w każdym razie tego powietrza. Jak, jak właśnie, nie? Nagłe otwarcie okna, kiedy było duszno i tak dalej, nie? Właśnie coś zupełnie takiego świeżego, coś takiego nowego. Nie? To jest, to jest to, co mi się kojarzy właśnie jakoś z osobą Jana Chrzciciela. Ktoś zupełnie nowy, ktoś zupełnie inny hmm? niż, niż ktokolwiek to był dotąd. Ale jeszcze nie ten właściwy, nowy, inny, ten, który przynosi odnowienie wszystkiego. Tak więc, tak więc Jan Chrzciciel od początku był prorokiem, można też tak powiedzieć, tak, bo znamy, wiemy też, że, że, że Jan Chrzciciel jest, jest prorokiem. I był nim, można <laughs> powiedzieć, już od samych narodzin, czy nawet można powiedzieć, że samo poczęcie Jana Chrzciciela już zapowiadało, czyli było takim proroctwem w znaczeniu zapowiedzią Chrystusa. No bo tak jak cudowne były, takie nie do końca naturalne były okoliczności poczęcia Pana Jezusa, tak również, choć nie aż może w tym, aż w tak dużym stopniu, ale również tak trochę nienaturalne było poczęcie Jana Chrzciciela, no bo jego rodzice poczęli go w momencie, kiedy już po ludzku, w zgodzie z naturą, raczej dzieci już nie powinni mieć, nie było szans na to, żeby mieli.
Więc Jan Chrzciciel jest takim prorokiem, prorokiem od początku. I teraz, o czym mi to mówi? Otóż mi to mówi o tym, że, że de facto tak może być z życiem każdego z nas. Każdy z nas może sobie zadać pytanie, kimże ja będę, czy też patrząc na dziecko nowonarodzone, niedawno chrzciłem dziecko i właśnie zadawałem sobie to pytanie, kimże będzie to dziecko? Tak, to jest, to jest ważne pytanie i, i nie jest y, czymś y, nielogicznym, czymś błędnym odnoszenie czy szukanie odpowiedzi na to, kim będzie, w odniesieniu do Chrystusa. W odniesieniu właśnie do Chrystusa. Każde dziecko nowonarodzone jest zapowiedzią Chrystusa. Oczywiście my teoretycznie możemy to dziecko sprowadzić jakby na zupełnie inną drogę. Ono też może potem już dorastając, dojrzewając, stając się dorosłe, może wybrać jakąś zupełnie inną drogę, która nie będzie drogą Chrystusową. Tak może być, tak może się stać, nie? Ale jakby co do zasady, każde dziecko, każdy nowonarodzony człowiek teraz, on y, y, ma być właśnie kimś w Chrystusie. Ma mieć jakieś znaczenie w odniesieniu do Niego, ma pełnić jakąś bardzo określoną rolę w historii zbawienia. W każdym razie jest do tego zaproszone, wezwane, jest zapowiedzią działania Chrystusa. Tak, właśnie. Patrząc na nowonarodzone dziecko, możemy sobie śmiało postawić pytanie, a cóż takiego Bóg uczyni poprzez to dziecko, w życiu tego dziecka, czyli właśnie kimże to dziecko będzie, co się stanie w życiu tego dziecka, a co będzie przejawem obecności Boga. Tak, przejawem obecności Boga. Czyli mówiąc też inaczej, prorokiem czego będzie to dziecko? Będzie, może być w każdym razie. Może być, oczywiście, tak jak powiedziałem. Możemy to dziecko sprowadzić na błędną drogę. Ono potem w dorosłości może zejść na jakąś zupełnie inną drogę, ale, ale może być prorokiem Chrystusa. Każde dziecko właśnie od, myślę, że od Jana Chrzciciela już na pewno, od narodzin Chrystusa, każde dziecko. I mi o tym mówi to, to dzisiejsze święto, ten dzisiejszy dzień. I sam patrzę na siebie, nie? I mówię, oczywiście nie jestem żadnym tam prorokiem, tym bardziej nawet po części takim jak człowiekiem jak Jan Chrzciciel, nie? Ale, ale widzę w moim życiu, nie? Właśnie ogrom działania Pana Jezusa.
Po więcej materiałów zapraszam na mój kanał YouTube'owy Akademia Szczęśliwego Życia.